Nie poglądów Bóg szuka.
Odpowiadając, Jezus rzekł mu: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Jeśli się na nowo nie narodzisz, jeśli nie staniesz się nowym stworzeniem, wymiana procesora, nie ujrzysz Królestwa Bożego. Stąd nie poglądy. Poglądy są wtórne. To jest tak jak oprogramowanie, które się później wgrywa. Lepsze lub gorsze. Oczywiście trzeba mieć jak najbardziej zgodne z Biblią, to oczywiste. Ale poglądy nie zbawiają. Nie poglądów Bóg szuka, ale czystych motywacji i szukania prawdy. I teraz pytanie do ciebie. Czy narodziłeś się na nowo? Większość katolików w ogóle nie wie, o co chodzi. Oni nigdy tego nie słyszeli nawet. Zobaczcie, jak to pogańska, antychrześcijańska religia jest. Oni w ogóle nie mówią o nowym narodzeniu, jako o świadomej decyzji człowieka. A Jezus mówi, że bez tego nie wejdziesz, nie możesz nawet ujrzeć Królestwa Bożego.